Wszyscy czekający na oficjalne wyniki wyborów musieli uzbroić się w cierpliwość, a szczególnie ci, którzy czekali na werdykt w pilskim okręgu wyborczym. To właśnie z Piły wyniki spłynęły jako jedne z ostatnich w Polsce.
Wynikało to z no, organizacji pracy obwodowych komisji wyborczych. W związku z tym ustalanie wyników polegało na przyglądaniu się każdej karcie. Też pewnie był duży obwód głosowania.
W samej Pile w wyborach do Sejmu wzięło udział niemal trzydzieści dziewięć tysięcy ludzi. Większych niespodzianek nie ma po stronie Prawa i Sprawiedliwości, chociaż jest pewna strata. Partia straciła jednego posła w naszym okręgu. Mandaty wywalczyli dotychczasowi posłowie, czyli Marcin Porzucek, Grzegorz Piechowiak i Krzysztof Czarnecki. Ten ostatni wierzy w to, że PiS nadal będzie w stanie rządzić.
Jeżeli będzie taka wola kontynuacji tych programów prospołecznych, programów dotyczących bezpieczeństwa Polski, to sądzę, że z niektórymi ugrupowaniami politycznymi można dojść do porozumienia, chyba że wszystkie partie opozycyjne dzisiaj są głodne władzy.
Wszelkie wątpliwości rozwiał były już prezydent Piły Piotr Głowski. Rządzący od trzynastu lat Piłą polityk teraz przeniesie się do Warszawy. W Sejmie będzie debiutantem.
Żeby uspokoić też widzów, tutaj u nas lokalnie trzeba powiedzieć, że taka, taki rząd powstanie i to ten koalicyjny. I nie wyobrażam sobie, żeby było też inaczej. A ludzie są żądni porządku, spokoju, chcą, by przestano szczuć jednych na drugich.
Oprócz Piotra Głowskiego mandaty z listy Koalicji Obywatelskiej w okręgu pilskim wywalczyli również Jakub Rutnicki, Maria Małgorzata Janyska oraz drugi debiutant w tym gronie Henryk Szopiński. Kolejnym debiutantem i dużą niespodzianką jest Adam Luboński. Działacz piłkarski dostał się do Sejmu z drugiego miejsca na liście Trzeciej Drogi. Świetny wynik uzyskał szczególnie w Pile, gdzie pokonali go jedynie Piotr Głowski i Marcin Porzucek.
Tak mówiąc szczerze, to ja jeszcze tego nie czuję. Do mnie to jeszcze nie dotarło, także odpowiem za parę tygodni, jak się, jak się czuje człowiek zwykły. Taki zwykły mieszkaniec Piły, jak się czuje posłem. Od samego początku byłem pewien, że Trzecia Droga taki wynik osiągnie. Miałem wiarę w społeczeństwo, ale tak przede wszystkim, zanim odpowiem na kolejne pytanie, to chciałem bardzo serdecznie wszystkim podziękować, wszystkim tym mieszkańcom Piły i okolic, wszyscy, którzy oddali na mnie głos, wielkie, serdeczne podziękowania.
Oprócz Lubońskiego z listy Trzeciej Drogi dostał się również jej lider i dotychczasowy poseł Krzysztof Paszyk, który nie pozostawił złudzeń odnośnie potencjalnej koalicji z PiSem.
Wy stworzyliście państwo, w którym nie da się normalnie funkcjonować. Konflikt jest istotą działania dzisiaj i funkcjonowania tego, tego państwa. Rujnowanie praworządności to jest coś W, w czym nie da się żadnego programu realizować w sposób taki, jak byśmy chcieli.
Dużą niespodzianką in minus jest brak mandatu dla Nowej Lewicy. Cztery lata temu do Sejmu dostał się Romuald Ajchler.
To też wynika z bardzo dobrego wyniku Trzeciej Drogi. Gratuluję panu posłowi Paszykowi. Podejrzewam, że będziemy musieli troszeczkę popracować nad e, przygotowaniem do ko- kolejnych wyborów.
Tutaj w okręgu, jak rozumiem.
Tutaj w okręgu, tak.
Jeżeli chodzi o wybory do Senatu, to tutaj wygrał Adam Szejnfeld. Kandydat Koalicji Obywatelskiej uzyskał ponad sto pięć tysięcy głosów. Drugi Janusz Kubiak z PiSu niecałe sześćdziesiąt trzy tysiące.
I bardzo się cieszę z tego, że moja praca wcześniej w Sejmie, potem w Europarlamencie, ostatnia kadencja w Senacie została doceniona.
W przypadku okręgu numer czterdzieści, w skład którego wchodzi Wałcz, mandaty wywalczyli Bartosz Arłukowicz, Renata Rak, Marek Hok oraz Paweł Suski z Koalicji Obywatelskiej. Z Prawa i Sprawiedliwości wybrano Czesława Hoca, Pawła Szefernakera oraz Małgorzatę Golińską. Jeden mandat przypadł Trzeciej Drodze. Otrzymał go Radosław Lubczyk. Senatorem został reprezentant Koalicji Obywatelskiej Janusz Gromek.